Pasztet myśliwski z dziczyzną. Mamy tutaj bagietkę. Pokroimy ją na małe kromeczki. Ląduje na blaszce z pergaminem. Krapiamy delikatnie oliwą z oliwek. Wrzucamy do rozgrzanego piekarnika do dwustu stopni na około trzy cztery minuty. Rozgrzana patelnia, również oliwa z oliwek. I lądują teraz pieczareczki, które obsmażamy na złoty kolor. Bierzemy się za pasztecik. Pokroiłem plasterki to. Dla łakomczuchu będzie po lewej stronie. A tutaj do naszej miseczki wyląduje nasz pasztet. O. I rozgnieciemy go. Z dodatkiem szczypiorku. Autorsko dorzucę odrobinę prażonego sezamu. Teraz musimy wszystko dobrze wygnieść i wymieszać. Wczoraj namoczyłem sobie leśne grzyby, miks borowików i podgrzybków w takiej formie mogą wylądować już na naszą patelnię, ponieważ już są mięciutkie. Sól, jeszcze odrobinę pieprzu, damy jeszcze mocy na koniec, czyli oliwa, cukier i sok jabłkowy. Dosłownie dziesięć mililitrów octu jabłkowego. Szczypioreczek na sam koniec. Rozkładam na talerzu. I co teraz zrobimy z naszą pastą, z sezamem i ze szczypiorkiem? A nic innego jak wykenelujemy. Czyli potrzebujemy do tego dwóch takich samych łyżek identycznych i robimy formę kenela w taki właśnie sposób. I teraz wykładamy nasze pieczareczki w taki sposób i grzybki suszone. Oczywiście nie możemy zapomnieć o szczypiorku, również świeżo siekany. I oto moja propozycja na serwis pasztetu myśliwskiego z dziczyzną, karmelizowanymi pieczarkami, chrupiącą grzanką.